No dzień dobry, Bogusia Boogie Adryan, Warszawa Bachata, Bachata Warszawa, Bachata Revolution. Pozdrawiam Cię serdecznie z Chorwacji, Orebić. No i słuchaj, lecimy z kolejnym tematem z serii edukacyjnej Porozmawiajmy o tańcu. <laughs> No dobra, i teraz pytanie. W formie audio już to masz, w formie pisemnej będzie za chwilę, chociaż kto wie, może jak to oglądasz, to już dawno to też jest, nie? Zależy jak na bieżąco oglądasz, czytasz moje posty. <laughs> No dobra, lecimy z kolejnym tematem, czyli jak to się w ogóle wyczuć w tańcu, co zrobić, żeby partnerka sama się nie prowadziła w tańcu, czyli sama nie uciekała, nie przyspieszała, nie zwalniała ruchu, tylko żebyśmy się po prostu najnormalniej w świecie rozumieli w parze. Teraz tak, załóż sobie słuchawki, niezależnie od tego, czy sprzątasz, jedziesz rowerem, biegasz na bieżni, czy robisz jeszcze inne czynności. Pamiętaj, że możesz mnie słuchać, nie musisz mnie widzieć, żeby móc jakby być ze mną, nie? I przyjmować tą wiedzę. Także lecimy. I teraz tak, jakie jest nasze zadanie w ogóle w tańcu socjalowym? Oczywiście wszystko będę sobie porównywać do bachaty, której uczę, bo tak jest najłatwiej. I teraz zwróć uwagę. Partner, czyli lider, z reguły prowadzi. Ogólnie rzecz biorąc w każdym jednym tańcu. Followerka, czyli partnerka, będzie podążać, wypełniać ruch, no i niektórzy tak brzydko określają, słuchać się. Coś troszkę w tym jest, chociaż docelowo ja jestem fanką jakby tańca jako dialogu, a nie tańca jako odtwarzania figurek i słuchania się, tak mówiąc najbardziej kolokwialnie, tak jakby to każda jedna osoba jakby rozumiała taniec, tak? Jest socjalowy. Zwróć uwagę, że bachata to jest właśnie taniec socjalowy, czyli nie jest to choreografia. Dużo osób bardzo często zamyka się w figurkach i jakby docelowo właśnie skupia się głównie na figurkach, bo są one ciekawe, bo coś tam się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Ale zwróć uwagę, że taniec to jest jakby tworzenie jakiejś tam historii, jakiejś opowieści, jakiejś relacji. Oczywiście nie mówię tutaj o tańcu też karykaturalnym, czyli takim scenicznym, gdzie każdy wczuwa się w rolę i tak dalej, bo to totalnie nie o to chodzi. No ale wiesz już, znasz już swoje zadanie, czyli mężczyzna najczęściej lider prowadzi, followerka, czyli partnerka stara się podążać, wypełniać ruch stylingiem i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz tak, żebyśmy rozumieli się w tańcu, jak w ogóle to zrobić, nie? Masz wstęp piosenki. Ten wstęp piosenki jest takim momentem, gdzie możesz zapoznać się z partnerką. Nie tylko powiedzieć jej cześć, jestem Krzysiek, Beata i tak dalej, tylko też poznać to, co dana osoba lubi, to, co ta dana osoba umie i to, co możesz z nią zrobić w danym momencie, tak? Czyli będzie to troszkę Takie przygotowanie naszego wspólnego tańca, wyczucie się, tak żeby każda z osób, która ze sobą tańczy, po prostu dobrze się później też bawiła. Teraz tak, partnerka może tak się zdarzyć i bardzo często na początkowych etapach edukacji tak się zdarza, że przyspiesza bądź też sama się prowadzi. Dlaczego? Bo się boi. Tak, że na przykład zrobisz jej krzywdę, bo twoje impulsy na przykład są za mocne, za szybkie, albo totalnie wręcz odwrotnie, czyli są skrajnie delikatne i ona nie wie, co od niej chcesz zrobić. To jest pierwszy element. Dlaczego jeszcze? Bo na przykład nie ogarniesz jeszcze partnerze, tak? I niestety my jako partnerki, jako ogólnie osoby czasami potrafimy być mniej cierpliwe. Stety lub nie, ale nad cierpliwością i tak dalej też gdzieś tam się pracuje z czasem. No, ale to się zdarza. Mniej lub bardziej. No i oczywiście to jest nasze zadanie, przepracowanie tego, czyli żeby starać się trochę też słuchać w tańcu, poczekać na partnera, bo przecież z nim tańczę, a nie z instruktorem, który teraz w tym momencie mówi mi, że masz podnieść prawą rękę, teraz lewą rękę, teraz założyć za głowę, a teraz jeszcze coś innego zrobić, cross w nogach czy kwadrat. Ale docelowo ta cierpliwość gdzieś tam nam trochę ucieka partnerki. Czasami staramy się po prostu nadążać, nie? Nad tym, co się dzieje. A zwróć uwagę, że twój partner, czyli osoba, z którą tańczysz, nie? Nie nauczy się, jeśli będziesz robić za niego. Albo będzie miał oczywiście kilka opcji. Albo będzie myśleć, że już to umie, bo wychodzi. Część panów będzie miało takie odczucie. Część osób będzie miało frustrację, bo wie, że się nie nadąża, albo że robisz to za niego, a to przecież jego zadanie, nie? Idąc na taniec w parze, każda z osób ma właśnie jakieś swoje zadanie do wykonania, że tak powiem, w parze, żeby nam się miło tańczyło. Stety lub nie. Czyli tak, strach przed tym, że na przykład będzie krzywda, że będzie bolało albo bo będzie kontuzja. Dwa, nie rozumiem, o co ci chodzi, bo robisz na tyle lekko, nie wiesz, nie jesteś pewny w tym wszystkim. Trzy, niestety, ale powiedzmy mniejsza cierpliwość bądź trochę się nudzę, bo twój repertuar jest jeszcze partnerze na przykład trochę ubogi i nad tym fajnie sobie popracować, wziąć to na klatę. No i po prostu sobie nad tym popracować, stopniowo chodzić na jeszcze większą ilość zajęć, żeby czuć się bardziej komfortowo, żeby ten taniec był dla Ciebie przede wszystkim też fajny, odkrywczy, ciekawy i tak dalej. No ale docelowo oczywiście nie chcę tutaj bronić żadnej ze stron. To nawet nie o to chodzi, żeby, wiecie, pójść <laughs> w tym kierunku, tylko żeby się zrozumieć. I teraz tak, masz wstęp piosenki, intro tak zwane. Nie masz tam za bardzo jeszcze zbyt dużo instrumentów. Oczywiście mówimy teraz tutaj o bachacie, której uczę i w której Bardzo duża część piosenek, ilość, jest po prostu bardziej muzyczna niż instrumentalna. Czasami jest sam głos, czasami jest kilka pojedynczych jakichś stuknięć czy delikatna melodia i tam możesz wyczuć się wzajemnie z partnerem, z partnerką. Na dobrą sprawę, ile tej siły, energii, nazwijmy to potocznie, potrzebuję, żeby moja partnerka, z którą tańczę, mnie zrozumiała, żeby poszła, jak reaguje jej ciało, czy twój partner, z którym tańczę, robi rzeczy, które ja potrafię. Może warto o tym powiedzieć. Oczywiście konstruktywnie, bardzo proszę konstruktywnie, nie? Żeby zaraz nie było jakichś, wiecie, złych emocji, czy jakichś pretensji, nie? Że coś nie działa. Poczekajmy sekundkę, co by sobie przejechali tutaj panowie i żeby było mnie słychać, widać i tak dalej. Ale się zrobiło, kurczę. Przepraszam. Dobra, tam już nie jedzie. Tutaj odjeżdżają panowie. <laughs> Także tak, także starajmy się siebie wyczuć. Starajmy się siebie zrozumieć. Tylko zrozumienie, taka, wiecie, empatia przy okazji, taka cierpliwość, to, że każdy z nas zaczynała, daje nam jakby taką, no nie chcę powiedzieć gwarancję, ale daje nam więcej spokoju w danym tańcu, wyrozumiałości i przede wszystkim fanu. Zwróć uwagę, że może już to doświadczyłeś, doświadczyłaś, może jeszcze nie, ale chętnie się z Tobą tym podzielę, że wiele tańców, tych najbardziej ciekawych, jakby nie zależy od tego, ile ja umiem, nie, ilościowo figurek, co ja potrafię zrobić, tylko przede wszystkim od tego, jak czujemy się ze sobą w parze, czyli jak reagujemy, czy się dobrze bawimy ze sobą, czy nie, czy jest ten uśmiech, czy go nie ma, czy go brakuje. Także pomyśl sobie w tą stronę, dosłownie w tą stronę. Wyobraź sobie, o tym już gdzieś tam wspominałam, gdzieś o tym pisałam też już na moim fejsiku, nagrywałam się nawet dla Ciebie, słuchaj. No, jak widzisz osobę na ulicy, no z ulicą może być różnie, ale docelowo nawet w pracy. Takie, powiedzmy to nawet o osobach, które gdzieś tam już trochę kojarzymy, znamy może i tak dalej. Ktoś się do Ciebie uśmiechnie. Teraz nie mówię o skrajnych przypadkach, kiedy ktoś na przykład, no nie wiem, coś, jakaś tragedia wydarzyła i tak dalej, ale taki po prostu zwykły dzień, tak? I ktoś do Ciebie się uśmiechnie, albo ktoś da Ci ładny komplement miły. No to chyba wydaje mi się, że nie sposób jest nie podziękować, albo też się nie oduśmiechnąć, no nazwijmy to kolokwialnie, tak? Czyli zwróć uwagę, w tańcu będzie dokładnie to samo. Idziesz na kurs tańca, łapiesz kogoś za ręce i bawisz się. I teraz jeśli jedna ze stron na przykład się do siebie uśmiechnie, spróbuj odwzajemnić ten uśmiech. Jeśli czujesz, że druga osoba na przykład się stresuje, Jeśli druga strona na przykład się bardzo stresuje, spróbuj, nie wiem, stworzyć taką atmosferę, żeby ta druga osoba poczuła się tak, wiesz, zaopiekowana, żeby czuła się spokojniejsza, żeby to nie było, wiesz, żeby taniec nie był dla Was obu jakąś, wiecie, testem, walką, czy nie wiem, czy sprawdzianem i tak dalej. Przecież taniec jest po to, żeby się bawić. Serio, naprawdę, da się. <laughs> Jeśli to doświadczyłeś doskonale, wiesz, o co mi chodzi. I teraz z tą cierpliwością, z tą pokorą, a propos tego, co kto umie, co kto potrafi, lubi i tak dalej, to wszystko się ćwiczy, wiecie. Ja wciąż uwielbiam tańczyć ze swoimi kursantami początkującymi, bo najwięcej mam też takich w sumie grup. I to daje mi bardzo dużo takiego spokoju też w tańcu, takiego zrozumienia, wyrozumiałości, nie? Oczywiście to wszystko nabywa się teraz z czasem, bo nie wszystko przychodzi nam od razu, tak? I nie myśl tylko o figurkach. Figurki to jest jakby dodatek, to jest jakby coś, co sprawi, że twój taniec będzie ciekawy, sprawi, że będziesz czuła się, powiedzmy, może bardziej, nie wiem, pozornie dopieszczona czy coś, ale docelowo ważniejsze w samym tańcu jest oddech i wyczucie się w tańcu. Czyli to, co mogę zrobić, te wszystkie elementy typu figurki, to jest jakby dodatek, nie? No i teraz tak, wraz z umiejętnościami, czyli ilością przebytych godzin, po prostu będziemy czuć się bardziej komfortowo, będziemy bardziej siebie rozumieć, bardziej sobie ufać, jeszcze bardziej będziemy, mam nadzieję, od samego początku, chociaż to nie zawsze tak jest, się szanować przy okazji, nie? Szanować to, co jedna i druga strona lubi, umie, no i próbować tworzyć coś razem, nie? Takie, słuchajcie, luźne pogawędki. No, prawie z rana, już 12 jest tutaj. <laughs> Czyli powiedzmy, że prawie z rana. Mam nadzieję, że ten post, to nagranie w sumie teraz już w tym przypadku otworzy Wam troszkę głowę, trochę szerzej spojrzycie na niektóre elementy, jeśli chodzi o taniec, o samą naukę, o to, co możecie w tej nauce zrobić, jak możecie podejść do tego wszystkiego, żeby po prostu nam wszystkim miło się ze sobą tańczyło, spędzało czas. No cóż, chyba wbijam do wody. <laughs> Także wspaniałego dnia Wam życzę. Zapraszam Was do mnie na zajęcia. Prowadzę regularne, czyli w tygodniu w Salsa Libre w Warszawie. Indywidualne, jeśli chcesz mieć szybciej jeszcze większy progres, mieć 100% sfokusowane na Tobie wskazówki, tak, i złapać je. No i zajęcia weekendowe, gdzie oczywiście jeśli w tygodniu średnio Tobie pasuje albo chcesz mieć uzupełnienie zajęć regularnych czy indywidualnych, chcesz mieć trochę więcej energii w grupie i skondensowane, bo zazwyczaj te weekendowe są po prostu więcej godzin w jednym czasie, to zapraszam. Bogusia Boogie Adryan. Do zobaczenia, do zatańczenia. Buziaczki.